Siemaneczko, z tej strony Anton, witam na kanale AntonLite. Dzisiaj kolejna robota do zrobienia, do skustomizowania. Mapa Hof Bergmann, na której namiętnie gram już od wielu, wielu lat, w wersji Farming Simulator 22, nie wiem, która to już jest wersja 1.3 i tak dalej. Otóż jest tutaj taka sytuacja, że na tej serii od całkiem niedawno zacząłem grać na Maize Plus i chciałbym troszeczkę tutaj pozmieniać sobie pewne rzeczy. Otóż jesteśmy tutaj w młynie, który jest wbudowany w tą mapę. Ten młyn jest naprawdę fajny. Tutaj można produkować chociażby śrutę zbożową i się to aktualnie prezentuje tak, że z pszenicy, jęczmienia, owsa i sorgo możemy tutaj produkować śrutę zbożową. Ta śruta zbożowa jest w standardzie Maize Plus, tak więc to jest ta sama śruta zbożowa, która jest w Maize Plus. Natomiast ja mam tutaj taką sytuację, że chciałbym, aby w zamian za pszenicę, którą chciałbym raczej tutaj, aby przerabiać na mąkę i generalnie jak widzicie tych slotów nie używam, ponieważ pszenicę i jęczmień generalnie używam, jeżeli chodzi o produkcję mąki. Natomiast te sloty chciałbym wykorzystać do, przynajmniej jeden z nich chciałbym wykorzystać do produkcji śruty, ale kukurydzianej. Takiej śruty kukurydzianej, która jest standardowym produktem na Maize Plus. Oczywiście z kukurydzy, która jest standardowym produktem na każdej mapie. Tak więc takie dzisiaj zajęcie. W takim szerszym kontekście, dlaczego to mi potrzebne jest i tak dalej, takie wyjaśnienia, to oczywiście zapraszam do odpowiednich odcinków u mnie na kanale Anton na serii Hof Bergmann. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Tak więc jesteśmy na pulpicie. Tutaj mam rozpakowaną mapę Hof Bergmann. Pierwszy krok nie jest obowiązkowy. Zaraz Wam wytłumaczę, jaka jest sytuacja. Wchodzimy sobie w katalogu głównym w plik, który się nazywa moddesk i będziemy go edytować. Tutaj już mam zaznaczoną sekcję dependencies, czyli zależność. O czym będę chciał za chwilę powiedzieć. Ta część nie jest obowiązkowa. To jest część dla tych, którzy mogą zapomnieć, żeby odpalić Maize Plus razem z mapą. W tej sekcji mamy modyfikacje, które muszą być odpalone razem z mapą, aby mapa prawidłowo działała. To jest tego typu sytuacja, kiedy czasami włączacie po raz pierwszy mapę i wyskakuje wam taka sytuacja, takie okienko i jest tam napisane, że żeby prawidłowo działała ta mapa, musi być pobrane albo w katalogu z modami musi być ten, ten, ten i ten i ten mod. To jest zależność. To oznacza, że Tak jak w moim przypadku, w naszym przypadku aktualnie, będziemy czerpać pewne zasoby z innej modyfikacji, aby było to łatwiej i abyśmy nie musieli tutaj definiować, czym jest na przykład śruta kukurydziana. Tak więc dlatego tutaj ja sobie dopiszę zależność od następnego modu i tym modem będzie właśnie Maize Plus, czyli taką linijeczkę sobie wkleimy. Dzięki temu za każdym razem, kiedy będę odpalał tą wersję Hof Bergmann, to będę musiał mieć jeszcze dodatkowo Maize Plus. Oczywiście taka zależność nie jest obowiązkowa, bo jeżeli tutaj nie będzie tej zależności i po tych zmianach, które dzisiaj zrobimy, włączycie sobie tą mapę, no to po prostu te zmiany, które dzisiaj ewentualnie nam się udadzą zrobić, no to one po prostu nie będą działały, ponieważ jak gdyby część rzeczy, o których będzie mowa, po prostu mapa sama w sobie nie ma takich informacji i tego typu rzeczy będą pominięte. Tak więc ja sobie jednak tutaj zależność włączę, żeby po prostu, ponieważ no, używam czasami do testów może inne wersje, to od razu będę wiedział, że o, dobra, to ta wersja Hof Bergmann to jest ta przerobiona. <laughs> Tak więc ja sobie to zrobię i zapisuję to. Następnym krokiem będzie odnalezienie plików, które odpowiadają za ten młyn i za produkcję śruty zbożowej. To najprawdopodobniej będzie w Placeable i w Production Points, podejrzewam, to może być. I teraz sobie popatrzmy, jak to się tutaj prezentuje. Mamy bakery, ja szukam grain mill, czyli młyn. No i teraz tu mamy dwa istotne pliki, które dla nas są. Znaczy może akurat ten nie jest potrzebny, ponieważ ten definiuje różne rzeczy dotyczące robienia mąki. Tak więc my nie zajmujemy się dzisiaj mąką, zajmujemy się śrutą, tak więc podejrzewam, że w tym pliku znajdziemy informacje dotyczące robienia śruty. No i tu się rozejrzymy. Tak, już widzę, że to jest właśnie chyba... Tak, to jest to. I tutaj jak widzicie mamy już w tej sekcji, jest tutaj pokazane, że to jest ta pierwsza linijka, nie wiem czy pamiętacie, dotycząca pszenicy, tu jest dotycząca jęczmienia i w sumie zajmiemy się tą linijką, ponieważ tutaj będziemy chcieli zmienić kilka rzeczy. Jeszcze tylko sprawdzę, jak to wygląda tutaj, żeby nie pominąć różnych rzeczy. Dobra, produkcja, ok, tu nic więcej nie musimy zmieniać. Tutaj tak, no dobra, tak więc zacznijmy od tego, że tutaj sobie usuniemy ten wpis o pszenicy, a wpiszemy sobie maize.
Czy, o nie, to jest trochę, ten maize trochę inaczej wygląda. Raczej tak wygląda. Czyli mamy tutaj już wpisaną, że będziemy przerabiali kukurydzę. Dwie jednostki kukurydzy będzie przerabiane na półtorej jednostki. W tym przypadku jest to nadal śruta zbożowa. Śruta zbożowa, żeby zamienić to na śrutę kukurydzianą, to będzie CCM Raw, czyli CCM, nie, CCM Raw. Tak to ma być napisane, RAW, tak? I to w sumie jest pierwsza zmiana. Nie będziemy zmieniali tutaj ilości cyklów i tak dalej. Nic tutaj nie zmieniamy. Najprościej jak tylko możliwe będziemy to przerabiali, czyli receptura jest taka sama jak była w przypadku kukurydzy, w przypadku pszenicy. Zjedziemy sobie dalej, bo chcemy tutaj, to nie jest oczywiście wszystko. W tej sekcji mamy storage, czyli pojemność na poszczególne tutaj produkty. Zmienimy sobie tutaj ten wheat, ponieważ nie będziemy w ogóle używać wheat, pszenicy nie będziemy tutaj w ogóle używać, bo ona już została wykasowana. Tak więc tutaj sobie podmienimy maize, maize, dobra, ok. I tutaj mamy pojemność 270 tysięcy. Dodatkowo będziemy musieli sobie dołączyć jeszcze pojemność na ewentualnie wytworzone śrutę kukurydzianą, tak więc to trzeba też pamiętać. Dobra, bo tutaj nie ma odpowiedniej linijki i tutaj sobie wkleimy dokładnie tak się to nazywa, czyli śrutę kukurydzianą. Tak, i sobie tutaj wkleimy, bo to będzie nam tutaj oznaczało, że nadal będziemy mogli sobie robić śrutę zbożową i ona ma tutaj pojemność później 250 tysięcy. Tutaj to jest jeszcze śruta taka no, słodowa, tak? Bo tutaj też można słód robić. I dodatkowo będziemy mieli pojemność jeszcze na śrutę kukurydzianą. Tak więc tutaj musimy dopisać tą linijeczkę. Dodatkowo tutaj w tej sekcji, zaraz zobaczymy, tak, w tej sekcji będziemy musieli zamienić sobie ten wheat na maize. Zaraz wytłumaczę maize, chociaż nie wiem, czy to jest, czy potrzebne wam jest takie tłumaczenie, ale generalnie chodzi o to, co tutaj trigger będzie przyjmował, czyli jakie produkty mogą być wyładowane. Oczywiście, żeby tam maszyna ruszyła i przerabiała tą kukurydzę, no to musimy najpierw dać możliwość wyładowania tej kukurydzy po prostu. W przeciwnym przypadku, jak tutaj sobie wszystko to pozmieniacie, to po prostu trigger nie będzie akceptował tej kukurydzy i nie będziecie mogli jej wyładować. Tak więc tutaj musimy to zmienić. No i to chyba jest Wszystko, tak. Znaczy, nie jest to wszystko, ale już jest to loading trigger. Właśnie, szukałem takiej rzeczy. To i tutaj będziemy musieli z rury, co będziemy mogli uzyskać, bo jedna rzecz, co możemy wysypać, czyli dodatkowo kukurydzę, a co później możemy pobrać, no to jeszcze oczywiście będziemy musieli pobrać ten CCM Row, tak to się nazywało? CCM Row, czyli śrutę kukurydzianą, czyli w tej linijce musimy to dopisać. No i generalnie te zmiany na tym etapie już pozwolą nam, żeby to działało, chociaż będzie to jeszcze działało trochę koślawo, ale za chwilę wytłumaczę Wam. Najpierw sprawdźmy, czy te zmiany, które tutaj wprowadziłem, generalnie ja powinienem też tutaj sobie ładnie to opisywać, że tutaj jest zmiana jakaś wprowadzona i najczęściej bym takie rzeczy robił, ale z racji tego, że po prostu to sobie dokumentuję, to mogę później wrócić do tego samouczka i tak sobie, takiego, może samouczka, no tego, jak gdyby, do tego materiału, który teraz robię i wtedy będę wiedział, co ja tutaj sobie zmieniłem w tym pliku. Bo w przyszłości, kiedy będzie aktualizacja tej mapy, no to po prostu będę musiał to jeszcze raz aktualizować, ewentualnie podmienić pliki. Tak więc, no, jak gdyby muszę wiedzieć, co ja tutaj sobie zmieniam. To na przyszłość, jeżeli powstanie nowsza, lepsza wersja tej mapy. Dobra, na razie to sobie zapiszemy to, co mam tutaj. I przejdziemy sobie do gry i odpalimy i zobaczymy, jak te zmiany wyglądają. Odpalamy sobie save'ik. Pierwszą rzecz, którą chcemy sprawdzić, to wyłączenie Maize Plus. Tutaj sobie odznaczyłem Maize Plus, wciskam Start. No i co? Wyskakuje mi, że Maize Plus Hof Bergmann Animal Food Additions jest wymóg. Znaczy, to nie akurat jest wymóg. Maize Plus Hof Bergmann Addition, Animal Food Addition jest zależny od Maize Plus, czyli to jest tak, musimy z mapą odpalić Maize Plus, bo Hof Bergmann wymaga Maize Plus, natomiast Maize Plus wymaga, żeby był odpalony również ten plik. To jest taki dodatek do Hof Bergmann, do tej mapy, aby po prostu rzeczy, które są w Maize Plus, lepiej były dopracowane do tej mapy. Tak więc ten dodatek musi być też odpalony, tak więc te zależności działają. Oczywiście, jak jeżeli sobie tylko zaznaczymy ten Maize Plus, to w momencie, kiedy startujemy, nie mamy żadnych problemów. To jest właśnie ta zależność, którą ustawiliśmy sobie na samym początku w mod desku. Czyli pierwsza rzecz działa. Działa takie zabezpieczenie, żebyśmy nie odpalili tej wersji mapy bez rzeczy, bez modyfikacji, które są wymagane.
Przeglądam sobie tutaj log i są tutaj pewne rzeczy, jakieś warningi, ale one nie dotyczą naszych zmian, czyli teoretycznie jest spoko. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to wygląda, w tym sensie, że otworzymy sobie menu i w menu już powinniśmy troszeczkę ogarnąć temat. Mamy tutaj pszenica, śruta zbożowa, tak więc nic się nie zmieniło, ale tak naprawdę już się zmieniło i już będzie działało. Mamy tutaj, że w momencie sobie, kiedy przywieziemy kukurydzę, zamieni to na śrutę kukurydzianą. Dlaczego tu jest nadal napisane pszenica i śruta zbożowa? To jest tylko i wyłącznie tłumaczenie. Za chwilę tym się zajmiemy. I już na tym etapie można by sobie to pominąć, bo to wszystko będzie działało, a tylko zmienić tłumaczenie. Tak więc no, teoretycznie za chwilę się tym tłumaczeniem zajmiemy. Ja natomiast tylko sprawdzę, czy to po prostu będzie już działało, w tym sensie, że jak zawieziemy tam kukurydzę i przerobimy to na śrutę kukurydzianą i czy tą śrutę kukurydzianą będziemy mogli dać chociażby świnkom, bo właśnie taki mój plan jest, żeby śrutą kukurydzianą tutaj karmić świnie, bo tej kukurydzy dosyć dużo mam i w sumie to lepiej się opłaca, żeby kukurydzą skarmiać świnie niż pszenicą. Pszenicę wolałbym, aby ona była jednak przetwarzana na mąkę i z tej mąki tworzymy sobie chleb. Jesteśmy w młynie i pierwsza rzecz, którą musimy sprawdzić, czy ten trigger zaakceptuje kukurydzę. Dobra, cofnijmy sobie i w tym momencie powinno mi wyskoczyć tak, czyli po tych zmianach ten trigger tutaj akceptuje kukurydzę, ale na przykład teraz nie zaakceptuje tutaj pszenicy. No dobra, pszenica się, ładnie się kukurydza tutaj uzupełnia, widzę. Jeżeli sobie tutaj przejdziemy, to widzę, że kukurydza tutaj się uzupełnia. Tylko muszę włączyć, natomiast nie widzę, że włączyło się, natomiast nie włączyło się przerabianie. A, no dobra, bo podstawa czasu nie jest ruszona. <laughs> Tak więc, okej, dobra, przewinąłem dosyć dużo, ale widzę, że już śruta kukurydziana zaczęła się tworzyć. Czyli tutaj mamy ten storage, o którym mówiłem, że trzeba było dodać. Nie, przepraszam, dlatego trzeba było dodać właśnie tą linijkę, żeby tutaj mogła się zbierać ta śruta kukurydziana i tu jest bodajże 250 tysięcy, może się zebrać, a tutaj została podmieniona pszenica na kukurydzę. Tak więc tu mamy jak gdyby możecie sobie uzmysłowić, gdzie to się teraz lokalizuje, te zmiany, które tam uczyniliśmy. Tutaj jest receptura. Jedynie co należało będzie poprawić po prostu tutaj tłumaczenie, ale za chwilę do tego przejdziemy. Ja sobie teraz przyspieszę tutaj porządnie, tak przyspieszę sobie, o powiedzmy, no dobra, wyprodukowaliśmy 113 litrów śruty kukurydzianej, bo to w prawym dolnym rogu już są te informacje. I teraz jeszcze sprawdzimy, czy tą śrutę kukurydzianą będziemy mogli załadować na przyczepę.
Czyli tutaj był jeden trigger, który akceptował kukurydzę, natomiast teraz drugi trigger, który akceptuje śrutę, wysypywanie śruty kukurydzianej. Dobra, i teraz sobie klikamy, no i widzicie, że śrutę kukurydzianą tutaj też akceptuje. Jest śruta zbożowa i śruta słodowa, czyli te trzy rzeczy można tutaj wysypywać. To, o czym wcześniej mówiłem, że tu należało to dopisać. No i sobie wysypujemy śrutę kukurydzianą, tak mało jest jej, no ale to wystarczy, żeby przetestować następny krok. Śrutą kukurydzianą na pewno świnki nie pogardzą, pod warunkiem, że mamy źródło śruty kukurydzianej. No i proszę bardzo, mimo tego, że tam w tym menu jest napisane, że to jest śruta zbożowa, no to jest jednak śruta kukurydziana, widzicie, sobie tutaj wysypuję i świnki sobie będą jadły. Generalnie jestem zadowolony z tych zmian, jakie tutaj są, to wszystko działa. Jest jeszcze jedna taka uwaga, tej śruty kukurydzianej nigdzie nie będzie można na mapie przechowywać, w żadnym binie. Nie chcę tego zmieniać, chociaż to też można zmienić i to jest krótki zapis, ale chcę zostać w kanonach jednak Maize Plus. Dla Maize Plus nie mamy też możliwości akurat tej śruty kukurydzianej magazynować poza silosami, jednym silosem, w którym ewentualnie możemy zakisić i mieć na przykład CCM. Ewentualnie używać modyfikacji Goweil, być może tutaj będziemy używali. Na razie jestem zadowolony z tych zmian. Wracamy jeszcze, nie będziemy tutaj zapisać, ale wracamy do edycji i do zamiany właśnie tutaj. Pokażę Wam, w którym miejscu zamienia się, żeby tutaj nie było ta pszenica i śruta zbożowa, żeby po prostu była tutaj kukurydza i śruta kukurydziana. Teraz się zajmiemy ostatnim elementem, żeby to wyglądało ładniej i bardziej profesjonalne, tak więc zajmiemy się tłumaczeniami. W katalogu głównym Hof Bergmann mamy katalog z tłumaczeniami, to znaczy, że ta mapa ma tłumaczenia dla tych podstawowych języków, między innymi dla języka polskiego. Jeżeli sobie wejdziemy tutaj, to teraz możemy to znajdować jak gdyby w dwóch krokach. Po pierwsze, będąc jeszcze w tym pliku, który przed chwilą zmienialiśmy, mamy tutaj coś takiego, no możemy sobie to wykorzystać. To ID Grain Mill Wheat. No i generalnie możemy tutaj sobie znaleźć właśnie coś takiego, jeżeli, dobra, w sumie to pokażę Wam, jak to działa. Ja sobie to skopiuję, wejdę tutaj i wyszukam odpowiednią, dobra, odpowiednią frazę. Wciskamy sobie Enter i tutaj zostało wyszukane. Widzicie, o co chodzi? Znalazłem te ID do tego tekstu. No i tutaj wystarczy po prostu to podmienić. Tak więc to jest tylko i wyłącznie tłumaczenie. Tak więc tutaj sobie dopiszemy kukurydza, że z kukurydzy Przewozimy kukurydzę i zamieniane jest to na śrutę kukurydzianą. Kukurydzianą. Kukurydziana. Dobra, to wystarczy. Dobrze, jest kukurydziana. No dobra, nieważne, jak tutaj zapiszecie, to później z takimi błędami będziecie musieli tutaj żyć. No i generalnie, no to jest wszystko tutaj. To sobie zapiszemy i teraz sprawdzimy, jak te zmiany będą działały już bezpośrednio w grze. Po tych zmianach w tłumaczeniu odpalamy po raz drugi mapę. Oczywiście należy pamiętać, że tą starszą wersję przed zmianami w tłumaczeniu trzeba z katalogu z modami wyrzucić, tak? Jeżeli robicie pracę, jeżeli zmieniacie sobie różne rzeczy na pulpicie bezpośrednio, bo możecie robić to też w katalogu z modami, ja natomiast wolę to jednak robić na pulpicie. Tak więc odpalamy sobie drugi raz tą wersję poprawioną już z tłumaczeniami i sprawdzamy, jak te tłumaczenia, czy one zadziałały, czy też nie, ale tutaj nie ma podstawy, żeby one nie zadziałały. Tak więc proszę bardzo, mamy tutaj młyn, śruta zbożowa i co my tutaj robimy? Przetwarzamy sobie kukurydzę na śrutę kukurydziana. No dobra, okej, kukurydziana. No i tutaj mamy kukurydza, tu jest ta śruta kukurydziana. Ile? 270 tysięcy. 250 tysięcy można przechowywać. Receptura jest taka sama jak była, czyli z dwóch jednostek kukurydzy powstaje półtorej jednostki śruty kukurydzianej. Mamy 48 tysięcy cykli na miesiąc, tak więc teoretycznie w ciągu jednego dnia możemy przerobić prawie 100 tysięcy litrów kukurydzy i z tego uzyskać no jakieś tam, no nie wiem, 70 parę tysięcy, 70 parę tam, 70, około 75 tysięcy śruty kukurydzianej. Czyli to, co miało być zrobione, działa łącznie z tłumaczeniem, tak więc ja z tymi zmianami zostaję. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy poradnik. Tak jak mówię, za każdym razem, kiedy będzie aktualizacja, należało będzie ten krok powtórzyć, ewentualnie, jeżeli aktualizacja nie będzie dotyczyła bezpośrednio tych plików, o których dzisiaj mówiłem, a tłumaczenie zawsze dotyczy, no to trzeba będzie powtórzyć te zmiany, ewentualnie już nie aktualizować sobie tej gry, no bo jeżeli ktoś tutaj dużo zmian wprowadzi i te zmiany będą mu odpowiadały, to być może nowsza wersja tej mapy, jeżeli ona kiedykolwiek powstanie, nie będzie aż na tyle atrakcyjna, żeby po prostu sobie znowu to przerabiać i po prostu może zostaniecie na tej starszej wersji mapy. Dobra, w tym poradniku, powiedzmy takim poradniku trochę przedłużonym, bo chciałem tutaj wytłumaczyć niektóre aspekty, żebyście w przyszłości mogli sami zacząć robić i to przerabiać, bo będziecie rozumieli, które sekcje wpływają na różne tutaj rzeczy w tej grze. Tak więc zachęcam Was do zmieniania receptur ewentualnie pod własne jakby potrzeby. Nie tylko bazujecie na tym, co ja tutaj sobie wymyśliłem, ale być może chcecie zmienić troszeczkę recepturę, ewentualnie na przykład dodatkowe uprawy, które macie na innych mapach, albo chcecie tutaj na Hof Bergmann sobie wrzucić na przykład żyto i chcecie z żyta robić na przykład tą śrutę zbożową, no to możecie sobie to analogicznie zrobić tak jak ja. Po prostu wystarczy tam wtedy żyto zamiast pszenicy wstawić i nawet nie trzeba nic zmieniać. Pozostałych elementów oczywiście tam jeszcze w opisie można sobie to zrobić. Tak więc no jest tam dużo rzeczy i tak więc zachęcam, tu można się tym bawić. I wyniki są całkiem naprawdę fajne i rzeczywiście wtedy bez dodatkowych modyfikacji po prostu tworzymy mapę pod nasze potrzeby i pod nasze wymagania i to jest naprawdę bardzo fajne, bo Giants tworzy właśnie, idzie w tym kierunku, że rzeczywiście takie kustomizowanie map i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, jeszcze więcej niż 19 w Farming Simulator 19 zależy od mapy, czyli jeżeli dobrze sobie tutaj pozmieniacie niektóre parametry w mapie, no to naprawdę są duże zmiany bez żadnych tak naprawdę modyfikacji, które tutaj musielibyście wrzucić, żeby te zmiany też wprowadzać. Dobra, tyle jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Pozdrawiam, Anton.